Pomysł na jednodniową mikrowyprawę na górę Żar. Góra Żar, siedemset sześćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, powiat żywiecki, województwo śląskie. Około czterdzieści minut samochodem z Bielska, półtorej godziny z Katowic, dwie godziny z Krakowa. Auto zostawiasz w Kozubniku, słynnej P R L-owskiej miejscowości turystycznej. Trasa w górę szlakiem niebieskim, zejście szlakiem żółtym. Około trzech godzin spaceru, osiem kilometrów, czterysta czterdzieści metrów w górę. Warto zatrzymać się na górze Żar, gdzie z powodzeniem można zjeść i uzupełnić płyny. Zawsze jednak warto mieć prowiant własny na wszelki wypadek. Przy dobrej pogodzie bardzo malownicze widoki, w szczególności zachód słońca. Miejsce bardzo oblegane przez turystów, także z powodu możliwości wjazdu kolejką lub samochodem. Mimo wszystko warto wybrać wejście pieszo. Następny przystanek Polana Kiczera. Widoki jeszcze lepsze. Tym razem polecamy wschód słońca i przelewające się nad górami i zbiornikiem elektrowni wodnej chmury. Wiata turystyczna, krąg ogniskowy, możliwość rozłożenia koca, rozwieszenia hamaków. Świetne miejsce na nocleg pod chmurką. Jedno z naszych ulubionych miejsc. Do zobaczenia na szlaku.